Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na kanale Laryngolog Blisko Ciebie. Dzisiaj wyjątkowa opowieść, taka prosto z gabinetu. Niedawno przyszedł do mnie pacjent, który był leczony internetowo. Udzielono mu porady internetowej z powodu jego bólu gardła. Otóż oprócz porady dostał również receptę i wykupił leki, antybiotyk na, to, na ten ból gardła. Okazało się, że po dwóch dniach dotarł do mnie do gabinetu i nie dość, że objawy nie ustąpiły, to jeszcze sprawdzając gardło zobaczyłam, że ten pacjent ma ropnia okołomigdałkowego. Który to ropień? Opowiem Państwu, co to jest w ogóle za powikłanie. Jest to bardzo poważne powikłanie zapalenia migdałków, które objawia się tym, że ból jest jednostronny, jest wysoka gorączka i stopniowo nasilają się objawy, yy, objawy szczękościsku. Otóż coraz trudniej otworzyć buzię w tym schorzeniu. Ogólne objawy również są, jest bardzo złe samopoczucie, bóle stawowo-mięśniowe, człowiek się po prostu ogólnie źle czuje. Dlaczego jest to poważne powikłanie? Dlatego, że charakterystyczna jest budowa szyi i śródpiersia, ponieważ między mięśniami są przestrzenie, tak zwane przestrzenie międzypowięziowe, którymi infekcja, na przykład ta z migdałka, bo to o, o tym w tej chwili mówimy, może tymi przestrzeniami międzypowięziowymi przedostać się do szyi bez żadnych praktycznie barier i również do klatki piersiowej, czyli do śródpiersia, gdzie takie powikłanie jak zapalenie śródpiersia to już jest zagrożenie życia, proszę Państwa, bo trzeba te wszystkie przestrzenie drenować czy otwierać po to, żeby wydzielina ropna mogła wydostać się na zewnątrz. To samo zresztą bierzemy pod uwagę w leczeniu tego powikłania, czyli leczymy ropień okołomigdałkowy zawsze metodą chirurgiczną, czyli nacinamy i opróżniamy z ropy, właśnie po to, żeby nie doszło do zejścia tego schorzenia, czyli do zejścia wydzieliny ropnej na dół i do zagrożenia bezpośredniego życia. Także, proszę Państwa, ostrzegam Państwa, tak podsumowując, że jeśli korzystacie z porad internetowych, to najpierw się bardzo zastanówcie, czy to jest bardzo potrzebne, czy to jest sytuacja jakaś taka wyjątkowa, że musicie Państwo z tego skorzystać. Jeśli natomiast już to zrobicie, to w tej sytuacji, jeśli to jest na przykład ten przypadek, że boli Was gardło, macie wysoką gorączkę, zwracajcie uwagę na taki objaw jak jednostronny ból i zaburzenia ściskania żuchwy, czyli szczękościsk. Jak coraz gorzej Wam się buzia otwiera, to proszę Państwa, to już znaczy, to znaczy, że już to powikłanie wystąpiło i wtedy bardzo szybko idźcie do lekarza. W ogóle ostrzegam Państwa przed takimi poradami, chyba że jest to jakieś takie pilne, niezbędne w sytuacji jakiejś bez wyjścia. Dziękuję Państwu. Do widzenia.